Kochani, dzisiejszy film będzie o miłości. Jest jedna tylko miłość. Jest to miłość do siebie. Chciałem z, z wami przeprowadzić króciutki test. Czy na ile kochasz siebie, a na ile jesteś oszustem? Proszę, <laughs> wyniki zachowaj dla siebie, nie jako ocenę siebie, <clears throat> nie jako potępienie siebie, ale jako wewnętrzną pomoc, jako wewnętrzne stawienie się z prawdą. Przytoczę tutaj y, doświadczenie, które uprzytamnia, jak bardzo kochanie siebie jest ważne. Jesteś ryżem. Tak. Emoto w japońskiej telewizji <clears throat> przeprowadził taki test, takie doświadczenie, aby telewidzowie w swoich domach <clears throat> ugotowali ryż, aby podzielili go na trzy porcje i oznaczyli te kolejne trzy miseczki. Przez trzy tygodnie uczestnik doświadczenia podchodził do ryżu i do pierwszej miseczki mówił: kocham cię. Do drugiej podchodził i mówił: nienawidzę cię. Do trzeciej miseczki podchodził i odczuwał obojętność. Jakie były wyniki po trzech tygodniach? Otóż generalnie ryż w pierwszej miseczce pozostał biały, czysty, piękny. Tak cudowna jest miłość. Dla porównania w drugiej miseczce ryż y, spleśniał. Na pewno nie był apetyczny, na pewno nie był <laughs> zjadliwy, na pewno <laughs> nie był strawny. Kochani, zaskoczenie, bo najobrzydliwszy, sorry, że się tak wyrażę, ryż był w miseczce trzeciej, gdzie odczuwał no, obojętność. On był szczerniały, on był y, brzydko spleśniały, on był cuchnący. Chwilę obojętności. Kiedyś w jedenastym wieku królowa niemiecka przeprowadziła bardzo okrutne doświadczenie. Kazała zebrać, zbierać, pozbierać takie dzieci, którymi nikt się nie zajmował, bezdomne, i <clears throat> Kazała je zamknąć i tylko karmić, odizolować i tylko karmić. Zero uczuć. Żadne z tych dzieci nie dożyło pełnoletności. Tak zabójcza jest obojętność. A tymczasem dajemy jakże często sobie pogardę, mówiąc: jestem do dupy, jestem do chrzanu, nic mi się nie udaje, nie jestem piękna, nie jestem mądry. Kochani, ale yy, zebrałem tutaj dziesięć punktów, dziesięć pytań, które zadałem sobie, które, <laughs> proszę, ty też możesz zadać sobie. <clears throat> Co obnaża, że nie kochasz siebie, że jesteś oszustem? Punkt numer jeden. Występują choroby. Niestety, choroba zdradza oszusta. Zdradza ciebie i mówi, że jesteś oszustem, że nie jesteś uczciwy, że nie obdarowujesz siebie miłością, że oszukujesz siebie i oszukujesz innych. Mówisz o, że kogoś kochasz, ale nie kochasz siebie. Tym samym tą zgnilizną tych chorób, które przychodzą i obnażają twoją nieszczerość, twoją nieuczciwość, taką energetyką, <laughs> wręcz zaraźliwą, przenikasz innych. I z tym związane przykre zdarzenia, wypadki. Kochany, kochana, to co dajesz, to dostajesz. Nic w tym świecie nie działo się przypadkowo. Dlatego ojeja, jak mnie skrzywdzono, jaka to jest osoba zła, ona jest taka dla wszystkich. A tymczasem nie widzisz siebie, że tę osobę stworzyłaś, wylansowałaś w sobie, ona przybyła jako lekcja dla ciebie, <clears throat> aby pokazać ci twoje mankamenty. To inny ty. Ludzie są fantastyczni, ludzie są piękni i jedyna zmiana jest we mnie samym, kiedy tak widzę, taki świat tworzę. A kiedy łączę się poprzez jedność miłości, <clears throat> następuje rodzaj hmm, domina, efekt budzenia naszego naprawdę jednego serca. Punkt numer trzy. Oddajesz pokłon demonowi.
Masz inną siłę ponad sobą, masz autorytety ponad sobą, masz bóstwo, dla którego nazywasz się sługą, czyli uniżasz siebie. Kochany, nie jesteś psem łańcuchowym i nie potrzebujesz Pana. Nie jesteś niczyim sługą. Uniżenie i wywyższenie w żaden sposób nie jest miłością. Te doświadczenia tak zwanych sekt, nazywanych potem religiami, miały nam pokazać nasze zagubienie, nasze opętanie, naszą niegotowość i pozostawanie w rytuałach, gdzie składano warunkowe ofiary z dzieci, z krwi, z picia, z kości, z pochówków, aby dane <clears throat> bóstwo przebłagać, aby ono dawało nam wsparcie. Ale za coś oddawaliśmy swoją energię, starzeliśmy się, chorowaliśmy, im dłużej tam uczestniczyliśmy, tym demon bardziej nas <laughs> wysysał. <clears throat> Przeklinasz życie. Zastanów się, skąd wypływają z ciebie przekleństwa. Kogo naprawdę tak klniesz? Klniesz siebie, klniesz miłość, klniesz życie, którym jesteś, przejaw życia. Dokładnie te przekleństwa uprzytom sobie z ryżem i postaw <clears throat> ryż i zobacz, jak będzie się zachowywał, kiedy będziesz go przeklinał. I teraz zobacz swoje ciało i zobaczysz, dlaczego ono choruje, dlaczego moje ciało jest zdrowe, dlaczego nawet jak mi się coś przytrafia, to natychmiastowo reflektuję i kocham pomoc mego ducha, który jakiekolwiek mankamenty mi pokazywałby. I to jest droga do odmłodzenia, do rozpuszczenia uwierzenia, <laughs> że moje komórki mają obumierać, że mają się starzeć, że to jest pewne. Kochani, to były kody i programy świata, w którym zaistnieliśmy. <clears throat> Czujesz się napiętnowany. Normalna osoba nie zachoruje na chorobę zwaną tatuażem, na opętanie, na wydziarganie na swoim ciele swoich problemów, z którymi obnosisz się przed światem, zamiast je rozwiązać. W głębi siebie, swojej świadomości czujesz się taki napiętnowany <clears throat> i chcesz z tym problemem się obnosić.
Chcesz pokazać światu, że jesteś niewolnikiem, że jesteś ohydny, że swoje ciało na własne życzenie, a naprawdę życzenie demona tatuażu, który cię opętał, więziennego demona, dziargasz sobie te całe y, skazę, piętno. Ono już jest, a ty posłusznie je jako więzień tę modę <laughs> y, serwujesz, y, przyjmujesz więzienny styl życia, który w dniach wielkiej przemiany rozpościerał się, rozścielał się dosłownie na całą ziemię, jako wręcz zaraźliwe opętanie, opętywanie dzieci ziemi. Odżywiasz się śmiercią. Przyjrzyj się sobie. Jesteś tym, co jesz. Jeśli zjadasz trupy, jeśli zjadasz pomordowanych naszych braci, to zjadasz te wszystkie cierpienia. Nie przypadkiem w religiach, w sektach śmierci, <clears throat> gdzie wielbiona była śmierć męczeńska, używano krwi, używano ciała, używano ofiar całopalenia dla <laughs> demona Jehowy, aby go zadowolić, aby go przebłagać. A to był demon wojny, on tym się karmił, dlatego wciąż na ziemi trwały wojny, <clears throat> które jakże często właśnie wynikały z tych sekt. <clears throat> Jesteś podłączony pod medium. To rodzaj zombie. Sorry za słowo, ale zobacz siebie. Wchodzisz i jesteś uzależniony od pilota, laptopa, od komórki. Nie potrafisz normalnie rozmawiać, tylko podłączasz siebie pod medium. Świadomie oddajesz się kontroli, <clears throat> bo doskonale jednak wiesz, jako boska istota, że to jest medium ma- manipulacji. Medium, czyli coś, co przekazuje. Zobacz, co ci to przekazuje. Przekazuje ci to, co wielcy tego świata chcieliby, abyś przyjął jako ich niewolnik, jako ich sługa. A ty jesteś panem świata, jesteś twórcą, jesteś stwórcą. Przyjmij tę prawdę o sobie <clears throat> i głęboko przeniknij swoje ciało czystą miłością. Zobacz, że jesteś pięknym ryżem. Zobacz, że jesteś pięknym przejawem miłości, że jesteś cudowną istotą. <clears throat> Poprawiasz chorobliwie urodę. Nie w tym rzecz, żebym krytykował <laughs> makijaże permanentne, ale zobaczenie botoksów, które mm, kwas y, pruski, kwas y, jad kiełbasiany wstrzykiwano w usta, aby tą trucizną całować swoje dzieci, całować swojego ukochanego. Toż to horror. Przenikasz tą pamięcią, bo kiedy się doczytasz w książce Emoto, dowiesz się, że woda ma pamięć, że jad kiełbasiany przekazujesz wraz z pocałunkiem i uśmiercasz osobę, którą kochasz. Ale dlaczego to zrobiłaś? Bo kompletnie nie kochałaś siebie. Stań z tą prawdą. Kiedy kochasz się prawdziwie, nigdy nie przyjdzie ci do głowy, którą może jeszcze się posługujesz, poprawić swoją boskość, swoją doskonałość. Jesteś boginią i wybrałaś najlepsze, najdoskonalsze ciało na te doświadczenia, z jakimi masz się zmierzyć, a ty wciąż się farbujesz i marzysz, aby <clears throat> poprawić sobie cycki, aby y, w sposób sztuczny zniwelować swoje lenistwo i poprawić figurę dietą cud. Jest <laughs> wiele kruczków, wiele oszustw, które y, chcieliśmy czynić, a ja jednak mówię, stań z prawdą. Zobacz, na ile kochasz siebie, a na ile jesteś oszustem, na ile jesteś oszustką. <clears throat> Co tu zostało? Punkt numer dziewięć. Umysł wyklucza serce. Czasem spotykam osoby, którą, które mówią, które tak się nie uczy, nauczyły. No ja tego nie czuję, jakoby to ich czucie wypływa z serca, a czuję, że jest to kompletny strach, że jest to umysł, że jest to logika, że są to zasady, które wkodowała sobie taka osoba i kompletnie tym się posługuje. Kochani, serce czuć z daleka. Zakłamanie takiej osoby czuć z daleka. I <clears throat> co z tym się wiąże?
Taką osobę dominuje strach. Naprawdę są dwa uczucia. Miłość i strach. Im więcej miłości, tym mniej strachu. Im więcej pozwolisz, aby strach ciebie zdominował, tym więcej jest ciemności, tym nie ma miejsca na miłość. Kochani, zakratowane okna czy obwarowanie się <clears throat> furą pieniędzy nic ci nie da. To wynikało ze strachu i z uczuć pokrewnych. Tak powstawała ciemność. Strach to ciemność, miłość to światło. Zobacz, ile jej masz, a ile masz mrzonek umysłu, które ci mówią, że kochasz, że kochasz swoje dzieci, że kochasz swoich rodziców, że kochasz swojego partnera, a jednak chorujesz, oddajesz hołdy demonom, przeklinasz życie, yy, tatuujesz się, poddajesz eksperymentom, yy, wiesz jakim, Total, totalnie <laughs> zaprzeczającym prawdzie, jakoby doskonałą istotę, którą jesteś, można byłoby poprawić w sposób sztuczny. Ty w to wierzysz, dosłownie znajdujesz sobie w dniach ostatnich nowego Boga, którego tabletkę z krzyżykiem łykasz i mówisz, że to już wszystko, że się uzdrowiłeś. Kochani, stanięcie z tą prawdą jest wyjściem z tego świata. Jest jedyną przemianą, jaką uczynić możesz. Możesz zmienić siebie. I jak to uczynić? Odczuć swoje serce, <laughs> zobaczyć, że to serce jest tym cudownym, pięknym ryżem, że ja jestem tym, tą istotą cudowną, rośliną, <laughs> zwierzęciem, człowiekiem, boską istotą. I tak bardzo kocham siebie, kocham tę istotę, czuję, że nią jestem. W ten sposób powoduję, że ruguję karmiczne złogi, zapisy strachu, że rozpuszczam w sobie programy, w którymi mnie uwarunkowano, poprzez które mnie hodowano w tym świecie.
I to jest cała prosta receptura wyjścia, bo im więcej siebie kochasz, tym samym podnosisz swoją świadomość. Wtedy nie będziesz <laughs> głupio pytać, skąd on to wie, bo sam zobaczysz, sama pojmiesz, że też masz całą wiedzę wszechświata, że jesteś tak potężna, że jesteś tak piękna, że przebudzenie <clears throat> jednego z nas jest przebudzeniem nas wszystkich. Kocham Cię i dziękuję Ci za to, że jesteś.